Opisanie rzezi umańskiej w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym w miesiącu juni przez Maksyma Żeleźniaka, kozaka zaporowskiego i Gonty, pułkownika kozackiego, a poddanego J W Potockiego, wojewody kijowskiego potenczas przez Stanisława Kruszelnickiego. Maksym Żeleźniak, rozpoczyna Kruszelnicki, miał swój pułk dziewiętnasty, z którym często odbywał napady na pogranicze tatarskie. Rabował konie, woły, krowy i owce, gwałcił kobiety. Chan tatarski, zniecierpliwiony ustawicznymi rabunkami, zaniósł zażalenie do cesarzowej Katarzyny drugiej, która wyznaczyła trzech generałów dla rozpatrzenia pretensji Tatarów. Ci stwierdzili winę Żeleźniaka i wydali wyrok skazujący atamana na odebranie pułku, pozbawienie rangi i karę śmierci. Po odjeździe generałów do Koszowego, czyli hetmana zaporowskiego, przybyło trzydziestu dziewięciu pułkowników z oświadczeniem, iż jeśli tenże nie zmieni wyroku na Żeleźniaka, wówczas oni wypowiedzą posłuszeństwo i poddadzą się Turkom. Koszowy uległ groźbom i zamienił wyrok śmierci na odesłanie Żeleźniaka do monasteru motrenińskiego na czteroletnią pokutę. W monasterze powyższym odbywał się wielki odpust doroczny na Zielone Święta. Ihumen ugaszczał licznych przybyszów i szerokie czynił im nadzieję na uwolnienie od poddaństwa i przywrócenie Siczy na prawym brzegu Dniepru. Plany te trafiały do przekonania ludu, który coraz chętniej odwiedzał gościnnego ihumena. W tym samym czasie odbywały się na Ukrainie misje religijne ojców bazylianów i ojców franciszkanów, które zdaniem Kruszelnickiego wywierały nader zbawienny wpływ na obyczaje miejscowej ludności. Wkrótce jednak rozpoczęła się ostra rywalizacja między duchowieństwem unickiem a dysunickiem, w szczególności od czasu, gdy lwowski metropolita unicki Ryło wyświęcać zaczął większą ilość księży unickich, biskup zaś Perejesławski, Gerwazy Lincewski, kapłanów wschodniego obrządku. Unitów otaczali swą protekcją dziedzice, rządcy i komisarze dóbr, wypędzali zaś z parafii duchownych dysunickich. Ci ostatni znajdowali ucieczkę w monasterze motrenińskim, dokąd przychodzili ze skargami na panów i Żydów, którzy uciemiężali poddanych, rozpajali lud na weselach, chrzcinach i pogrzebach, następnie zaś wywierali egzekucję, zabierając za bezcen cały dobytek. Ihumen słuchał tych skarg, nakazując poszkodowanym cierpliwość i obiecując porozumieć się z Żeleźniakiem i przyjść im z pomocą. W tym czasie zawiązaną została Konfederacja Barska. Szlachta, pisze Kruszelnicki, zmuszała, aby wszyscy stanęli do konfederacji siłą zabierając gospodarzy, obywateli, komisarzy, ekonomów i tak dalej. Kto zaś był niezdatny, musiał dać za siebie żołnierza z bronią, koniem, amunicją i pieniędzmi na drogę. Cała Ukraina została ogołoconą z wojska, jedynie w Humaniu pozostali kozacy nadworni Potockiego w liczbie tysiąc pięćset ludzi pod wodzą pułkownika Gonty, pięciuset dragonów i piechoty, wreszcie sześćdziesięciu artylerzystów z dwunastu armatkami.
Humań otoczony był wysokim wałem i palisadą. Trzy pilnie strzeżone bramy wiodły do miasta, dokąd ściągała okoliczna szlachta z obawy przed konfederatami i hajdamakami, którzy bezkarnie grasowali, rabując mienie obywateli. Od Żydów domagali się pieniędzy, sypiąc im za cholewy i w spodnie rozpalone węgle. Wiele fur żydowskich naładowanych wszelkiego rodzaju sprzętami stało pod wałami, nie mogąc dotrzeć z braku miejsca do środka miasta. Działo się to w miesiącu maju. Dalej opowiada Kruszelnicki, jak pewien pojazd polski rozbił hajdamaków w pobliżu monasteru motrenińskiego. Jeden z rannych towarzyszy pancernych, Mazur Krakowiak, znalazł przytułek w klasztorze, gdzie następnie pozostał w charakterze posługacza. Akurat w tym czasie był w klasztorze na pokucie Żeleźniak. Znał on wszystkich czerńców, najbardziej jednak upodobał sobie pewnego mnicha, który ładny miał charakter pisma. Przy nim właśnie był posługaczem ów Mazur, wzięty przed laty ośmiu z pola bitwy. Pewnego dnia, gdy posługacz odpoczywał na piecu, przyszedł do celi Żeleźniak i wdał się w gawędę z mnichem, nie podejrzewając, aby ktoś mógł go podsłuchiwać. Dla zachęty przyniósł flaszkę wódki i gdy mnich wymawiał się od picia, Żeleźniak zagroził mu nożem. Wreszcie wyjął jakiś papier z zanadrza i kazał pisać czerńcowi. Pismo głosiło, że należy odebrać Ukrainę Lachom aż po Słucz i Dniestr, wyrżnąć Żydów, Sicz na nowo utworzyć i w ten sposób uwolnić kozaków od jarzma polskiego. Hetmanem mianowany zostanie Żeleźniak. Następnie mnich napisał jeszcze list do Żeleźniaka niby od cesarzowej Katarzyny, na którym przyłożył pieczęć z orlem. Po napisaniu rzeczonych dokumentów oblał Żeleźniak twarz czerńca wódką i zabił. Nóż zaś wetknął mu w rękę, aby przypuszczano, że ten popełnił samobójstwo. Posługacz widział to wszystko, milczał jednak z obawy przed zemstą. Następnego dnia namówiony przez Żeleźniaka kozak przyszedł w czasie nabożeństwa do cerkwi i oddał mu fikcyjny list cesarzowej. Żeleźniak polecił pismo odczytać ludowi, po czym bito w dzwony i śpiewano. Cały tydzień podejmowano gromadę hajdamacką, która wkrótce wzrosła do liczby pięciu tysięcy ludzi. Wówczas udano się do Żabotyna i Łysianki, zabijając po drodze księży unickich i Żydów. W niektórych prichodach, parafiach spotykano Żeleźniaka chlebem i solą z asystą popów i procesji z chorągwiami. Oddział watażki rósł z dnia na dzień, co jest przy tym charakterystyczne, że o ile starsi chłopi chętnie przyłączali się do kupy hajdamackiej, o tyle młodsi garnęli się niechętnie. Później na inkwizycjach, pisze pamiętnikarz, okazało się, że ojcowie swych synów siłowali, aby szli do Żeleźniaka, lecz ci kryli się, uciekali do lasów i nie chcieli iść do buntu. Autor widzi w tych objawach dobroczynny wpływ działalności misyjnej bazylianów. Ściągnięto wreszcie pod Humań. Do pułkownika Gonty wysłali Żydzi humańscy deputację z prośbą, aby miasta nie oddawał, obiecując kupić mu wieś i znaczny złożyć okup. Radzili bronić się do upadłego, proponując, aby wszystkie naczynia cynowe przelać na kule. Gonta przyrzekł walczyć do ostatka.
O pertraktacjach powyższych dowiedział się gubernator Mładanowicz. Niezwłocznie wezwał Gontę i radził nie dotrzymywać umowy z Żydami. W Humaniu wiele jest szlachty, dowodził, która prawuje się z Potockim nieomal o połowę Humańszczyzny. Będzie przeto korzystniej, gdy porozumiawszy się z Żeleźniakiem, wpuści się go do miasta z warunkiem, aby księży, studentów i osoby wskazane oszczędził. Resztę zaś wymordował, tym sposobem zasłuży się na wdzięczność wojewody kijowskiego. Gonta na propozycję Mładanowicza przystał, jednak po widzeniu się z Żeleźniakiem obiecującym mu stanowisko władcy całego Pobereża, zdradził zaufanie gubernatora i przyłączył się do gromady hajdamackiej. Nastąpiła rzeź trwająca dni dziesięć. Kilku ocalonych dało znać do Czernobyla włości Chodkiewicza, pośpieszono z odsieczą. Tymczasem Żeleźniak posłał do Szelesta do Bohusławia z żądaniem, aby ten do niego się przyłączył, za co dostanie starostwo. Szelest odmówił. Pułkownik Kopytkiewicz z Białej Cerkwi na razie był się zgodził przystać do watażki, lecz na wieść o zbliżaniu się wojsk regularnych zamiaru zaniechał. Wojsko Żeleźniaka zmalało do tysiąca ludzi, reszta obłowiwszy się łupami rozpierzchła. Gonta uciekł do Serbów pod Mohylowem. Żeleźniaka schwycił rostmistrz Balewicz i wraz z piętnastoma Zaporożcami odesłał do Perejsławia, gdzie byli karani knutem. Tenże Balewicz naliczył w Humaniu i okolicach osiemdziesiąt pięć tysięcy sto dwadzieścia pięć trupów, nie licząc wrzuconych do studzień. Koło każdego niemal domu w Humaniu znaleziono po trzydzieści czterdzieści trupów, co dowodzi, jak uparcie broniono się przeciw hajdamakom. Zdaniem Kruszelnickiego Humania nigdy by nie zdobyto, gdyby nie zdrada Gonty. Egzekucja nad buntownikami trwała dwa lata. dwadzieścia siedem tysięcy ludzi bądź powieszono, bądź ćwiartowano. Gontę wbito na pal. Wyroki wykonywano w Żytomierzu, Kodni, Trojanowie, Białej Cerkwi i Tetijowie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na Marsz Pamięci poświęcony polskim ofiarom ukraińskiego ludobójstwa. Marsz Pamięci organizuje Fundacja Wołyń Pamiętamy dnia szóstego lipca w niedzielę w Warszawie na Placu Trzech Krzyży. Rozpoczynamy marsz o godzinie piętnastej, a kończymy na krakowskim Przedmieściu pod tablicą poświęconą Polakom zamordowanym przez ich ukraińskich sąsiadów.